Suby, ja idę po sekretnego gościa. Wszystko jest git, wszystko jest git. Idę po sekretnego gościa. Na razie trzymajcie się. Wracam za jakieś kilka minut. O, będzie ten, miał ten. Dobra, idę. Pa, pa.
5 godzin później. XD. <laughs>
On tam nadal siedzi? On tam nadal siedzi, czy nie siedzi? Nie wyjdzie teraz, ja prowadzę live'a. Teraz ja prowadzę live'a. Dobra, cześć wszystkim. Ho, ho, ho. Może złożę słuchawki.
Ona czuje we mnie pieniądz.
Dziękuję. On tak robił, wiem, ale już nie wyjdzie.
FRANEK 758 dodasz do serwera i doznaj nic FRANEK 758.
Dziękuję bardzo, piąteczka dla ciebie. Dobra, teraz my pogramy nowego update'a. Ho, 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 dobra. Ale brodę mam normalnie.
Ojejku, ale dostał kopy. Ty, czekaj, urożę sobie moją brudkę. Tu, tu, tu. O, taka, no normalnie. Jaki słaby gość. Ja ci dam słaby gość. Normalnie ja się traduję, ja się traduję, nie, ja się traduję. Zaraz zobaczymy, co tu Mendy w ogóle zrobił. O, ho, ho, ho. O, normalnie, Mikołaj, lecimy tu i sprawdzimy, czy czasami na spawnie się nie traduje. Sprawdzimy to. Niby są trady. Gdzie? Bo tu są. Trading. Enable. Disabled. Może tu? Chodź jeszcze ktoś stań tu ze mną. Kiedy prezenty będą? Ej, ktoś stań tu ze mną, proszę. Join the group. Jak zdobyć peta za free? Macie tu jak zdobyć peta za free. Patrzcie tu, dołączacie na grupę i macie tego peta za free. To jest jedynka. Dobra. Mikołaj jest normalnie. Ułożę sobie moją brodę. O, tak, tak, tak. Mhm. Golden bałwana, no to będziemy robić. Ty. Młody, dawaj, chodź tu. Chodź tu, może tu się tradujemy. Przetestuj goldy, zaraz sprawdzimy. Tu się tradujemy. Nie tradujemy. Nie ma trade'ów, czy są trade'y? Może trzeba odblokować. Nie mam tego, nie mam tego, nie mam tego. Nie ma tu nic. Kurczę. Co tu jeszcze mamy? Tu. Robimy z jednego!